Siemanko, cześć, witajcie. Dzisiaj mamy 22 stycznia po godzinie 19, niedzielę, a my witamy Was w kolejnym vlogu.
Siema internety, ale vlog, no nie, po cienku.
Musieliśmy to nagrać.
Tak jest.
I oczywiście musiał być ten wstęp. Siema.
Siema internety, siema, tak jest.
Także witamy Was wszystkich i lecimy z kolejnym odcinkiem.
Witamy, witamy po wstępie tutaj Sławek Vlog. Oczywiście AgroMaxxx już wstęp zrobił. Przywitaj się jeszcze raz może.
No siema, siema, siema. Mało kiedy występuję, ale jestem.
Tak, jego twarz nie jest znana tak jak moja, więc dzisiaj ukrywamy i moją twarz. Znaczy nie, na wstępie była, no ale cóż, w czapce zimowej.
Dokładnie.
Siedzimy w tym nowym nabytku. Oczywiście wszyscy zauważyli, że jest już czerwony.
Tak. Ten ciągnik to jest, można powiedzieć, spełnienie długoletnich marzeń, prawda? No bo długoletnie...
Czy
No, marzyliśmy po prostu o takim ciągniku.
od zakupu pierwszego ciągnika zachodniego, który był też, o, to był bardzo, bardzo wyczekiwane marzenie wtedy.
No. Mhm.
Byłem wtedy młodszy o jakieś, poczekaj, 11, 12, 12 lat.
No mówisz o New Holandzie, tak? Mhm. Mhm.
12, prawie 13 lat, bo to było pierwsza chyba tura 75 tysięcy młodego rolnika. No to człowiek miał, był tam 20 lat z haczykiem malutkim miał i wtedy to było spełnienie marzeń za mnie jako młodego chłopaka. Coś w wieku brata, o, coś takiego brat, to jeszcze wtedy był bardzo malutki.
Mhm.
Tyci, tyci.
<laughs> Widać to?
<laughs> Tak, widać się, tak, że nie.
<laughs> No.
<laughs> I wtedy taki New Hollandzik na nasze gospodarstwo to było, to było coś super, coś przeskok niesamowity wtedy, jak dla nas przynajmniej, dla takiego małego gospodarstwa. No i minęło te 12 lat i oto jest kolejny zachodni sprzęt. Brat troszeczkę ten, tak, bo nam tutaj troszeczkę wszystko bierze i zaparowuje.
Wycieraczka.
No ale tak, jesteśmy w garażu.
Tak. O, możesz tu podsufitkę pokazać, bo raczej mało który ciągnik, żeby trochę odbiegał, no bo różnie to może być, nie?
Kurde, katarłem. Tak, ale nieistotne.
Słuchajcie, może za czym zaczniemy, dlaczego w ogóle ten ciągnik został zakupiony. Po pierwsze, może tak, kilka słów ode mnie. No, może tak brat akurat skierował.
Nie, no nie, jesteś.
Kilka słów ode mnie. Pierwsze słowa to są takie, że jestem zaskoczony, dzięki wielkie, bo spora ilość osób cały czas dodaje się do grupy, mojej grupy oczywiście na Facebooku, AgroMaxxx YouTube, gdzie jest konkurs. Dużo osób wzięło w konkursie udział, także za co Wam bardzo dziękuję, bo jestem mega zaskoczony, że tyle po prostu osób tak się postarało i jednak wzięło udział w tym konkursie i walczy o te nagrody, także dzięki wielkie. Także na pewno będzie następny konkurs za niedługo po tym, tylko później jeszcze mam wycieczkę do Wrocławia, także nie, no, Najpierw wyjazd, później dopiero kolejny konkurs. No i słuchajcie, i co? Druga rzecz, jaką chciałbym powiedzieć, jakby ktoś jeszcze chciał wziąć zresztą udział w konkursie, to link pod tym filmem tam znajdziecie. Druga rzecz, bo wiem, że mieliśmy nagrać dla Was ten nowy nabytek, mieliśmy go nagrać dzisiaj, pokazać go całego, obejść. No i niestety jesteśmy na razie w garażu, nie za bardzo, no fakt, jest ciągnik oświetlony, kurde, o 360 stopni dookoła, wszystko widać ładnie, pięknie, no ale jednak nie chcemy za bardzo w garażu nagrywać, bo jednak lepiej zrobić tą prezentację gdzieś na dworzu, gdzieś po prostu na polu.
Gdzieś na jakimś potem, na jakimś polu, czy na drodze polnej, no bo jest po prostu wtedy inne wrażenie, inny widok widzimy dookoła w świetle dziennym, nie w halogenach.
Tak, na drodze polnej. Mhm. Tak, ale i wy też dużo zobaczycie, prawda? A tak to no co wy widzicie? No i co? Niestety z powodu pogody, jaka dzisiaj była, bo no, śnieg był, ale się topi oczywiście już. Był silny wiatr. Wiem, że kamerę by to wszystko trzeszczało, szumiało, więc nic by z tego filmiku nie wyszło. Szkoda byłoby naszego czasu, paliwa marnować. Zresztą dzisiaj też, mimo że niedziela dzisiaj, także poświęciliśmy dość dużo czasu na inne rzeczy. No i co? No i oto dzisiaj taki krótki chociaż filmik, by wam pokazać, że faktycznie zakup jest. Jest on zrealizowany, spełnione marzenia już są. Nie jest to żaden Ursus Zetor, także tutaj proszę od razu nic takiego nie mówić. Ale mamy dla was zgadywankę, prawda bracie?
Tak, dokładnie markę i model tego ciągnika. Jeśli ktoś oczywiście chce w tym filmie brać udział w komentarzach, no nie jakby to powiedzieć, intensywnych komentarzach, to może napisać po prostu, a po prostu tak od niechcenia może szczeli.
Tak. Tak, bo słuchajcie, no niektórzy wiem, że wystarczy, że zobaczą parę detali i już mniej więcej wiedzą, co za ciągnik i co za model. Także no tutaj za dużo wam nie chcemy też pokazywać, mniej więcej brat tylko pokazał podsufitkę. Widzicie, że maska na pewno jest taka czerwona.
Tak, kierownicę zakryłem z logiem, bo
Tak, bo no jest logo niestety. Na pewno no ktoś już tam wie mniej więcej, kto przejeżdżał obok gospodarstwa, może widział też już ciągnik, ale kto już bardziej tak naprawdę wie, jest ze znajomych tutaj, także lepiej, żeby dużo nie mówił, a dać szansę innym, niech spróbują zgadnąć, niech zgadują.
tak.
Także na pewno jest to ciągnik zachodniej marki,
Używany
używany i
powyżej 100 koni mocy, no bo to też nie jest to mały ciągnik.
tak, od 100 do 200 i jeszcze taka mała podpowiedź od rocznika 2000 do 2010. Także tutaj się tak zagłębiamy, żeby wam coś mniej więcej podpowiedzieć.
No. Taki przedział.
Zgadujcie, możecie mniej więcej powiedzieć markę, model, rocznik, jaki jest. No i chyba to raczej wystarczy, nie?
No tyle. Najważniejsze to jest marka i model. Jak ktoś trafi model, to już będzie dobrze. Zresztą
Ale jak już trafi po prostu, kurczę, wszystko to już jest szacun.
To już jest... Tak.
Jest już naprawdę szacun. No.
Nie chcemy tu zrobić tego z jakiegoś tam chwalenia się, no nie, jakimś chwalim piętą, nie jesteśmy jeden z drugim, bo ten ciągnik już mamy dość sporo, bo chyba 3 miesiące, tak?
Mhm. Tak, od razu też...
Zakupiony był w listopadzie, potrzebny do prac polowych w związku z tym, że wynikła awaria z Zetora.
Mhm. O właśnie. I tutaj mówimy, dlaczego został zrealizowany ten oto zakup. Dlaczego też no, po tak długim czasie, no to każdy wie, że jednak ciężko było się przełamać do zakupu ciągnika zachodniego, który jest pełen elektroniki. No ten akurat nie jest jeszcze chyba tak aż tak dużo nie jest, choć już to są takie bajery jednak kosztowne.
Tak, tak dużo nie jest elektroniki. Troszeczkę tak, ale troszeczkę wygodniejsze dla nas. Nie szukaliśmy nie wiadomo czego.
Mhm. Jak widzicie, kabina jest fajna, bo możemy we dwóch siedzieć.
Tak, tak jest.
I już jest już plus, bo mam siedzonko.
Tak.
Jest już fajnie.
Przedział cenowy też no, nie szukaliśmy bardzo drogiego traktora, ponieważ nie miałem tych pieniędzy. Miałem co miałem. O.
<laughs> Będziecie widać?
Tak.
No, widzicie, fajne lusterko jest.
No, miałem tyle, ile miałem, ile dałem radę po prostu uskładać, daliśmy radę uzbierać tych pieniędzy na ten ciągnik.
Mhm.
No i po prostu szukaliśmy tego traktora.
A właśnie, a dlaczego nastąpiła taka szybka decyzja z zakupem?
No właśnie.
Bo, no powiem wam, pojechałem w pole, bo brat mnie wysłał, mówi jedź, jedź jak najszybciej, zoraj ten kawałek, bo trzeba.
No. A ja wtedy byłem na usługach.
A brat był na usłudze i też miał awarię wtedy. Słuchajcie, były dwie, nie?
Wtedy nie, 3 awarie były.
Trzy awarie były wtedy.
3 ciągniki wtedy siadły.
Trzy ciągniki?
Tak, renówka na kapciu z rana z tyłu, bo była potrzebna do tura renówka, no bo woziła belę codziennie.
Aha, no tak. Mhm. Ale tak,
Co do bele, no po prostu paszę dla bydła.
tak, ale popatrzcie, jeden dzień. Przyszedł tylko jeden dzień i tyle awarii. Ale to nie jest zależne od nas, no bo tak się musiało stać i koniec.
Tak. No to przejdźmy do...
To też nie jest od dbania, że bo jak to dbasz, tak masz. Nie.
Tak, pierdoły to są takie pierdoły i no ludzi...
Także renówka.
No, renówka, obudzimy się rano, przechylona oczywiście kapeć z tyłu. Ktoś powie, co to jest zrobić tylne koło? No tak.
O, tu było ciężko. Tym bardziej, że nie zawoziliśmy do wulkanizatora, robiliśmy sami.
No, troszkę... Nie zawoziłem, sam zrobiłem, ale nie w ten dzień akurat, bo nie było na to czasu.
Nie sam zrobiłeś, bo ze mną.
No, razem my zrobili. Dobra, ale nieistotne.
No.
I mówię, a to już trudno, odepnę od prasy New Hollanda, nawiezę paszy, co mam na wieś, New Hollandem. No i zapinam z powrotem prasę, bo miałem jechać na usługę. Obiecałem tam takiemu jednemu.
Tak to robimy.
O, zdejmę czapeczkę.
No.
Obiecałem takiemu jednemu panu, oczywiście to co roku wykonuję usługi, siano kiszonki u niego, że po prostu wykonam tę usługę i no i porobiłem swoje, co mieliśmy ogarnąć w gospodarstwie.
No.
No i mówię tak, ja jadę na usługę, Brat zapina Zetora, tankuje, do pługa zapina, tankuje i jedzie robić jesienne orki, zimowe tak zwane, no nie?
Nawet nie ujechałem.
10 metrów chyba.
<laughs>
No i tak, może dobrze wyglądam w tym kadrze.
Nie, no świetny jesteś.
Kurde.
Naprawdę, boski.
Tak.
Widać, że rolnik.
No i nie obchodzi mnie to, no nie. Jestem rolnikiem, to jestem i tyle.
Słuchaj, ja też się nie przejmuję.
No, niech tam ktoś mówi, co chce.
<laughs>
Sytuacja wyszła tego typu, że tak, pojechałem na usługę, no ale brat do mnie dzwoni po jakiejś godzinie, że wszystko naszykowane i zajechał na pole, ujechał te 10 metrów, pług poszedł cały w ziemię i ciągnik stanął, no bo no co, no to...
Tak, no ale dosłownie poszedł cały w ziemię. Bo go tak zagłębiłem, że po prostu ciągnik ledwo miał co ciągnąć.
Tak.
Dobrze, że się pług nie rozerwał, ale już go nie dało się wyciągnąć z tej ziemi.
Tak. Nie. No i no to mówię, zostaw ten ciągnik, bo tam próbował jeszcze podnieść go, ale nie dało rady.
Wszystkimi opcjami, jakie można było.
Tak, jakimi opcjami można było to zdziałać, czy po prostu co tam się stało z tym ciągnikiem. No ale niestety nie dało rady. To mówię, odpuść, idź do domu, przyjadę, będziemy myśleć dalej.
Ale Sławek też nie dojechał. <laughs>
Zjechałem z usługi, a ta usługa była wykonywana też daleko od domu, a jeszcze dalej było to pole od tego właściciela, no nie, od tego gospodarstwa.
No.
No i w drodze z tego pola po prostu wystrzeliło koło w prasie z pełnym ładunkiem oczywiście, była pełna bela koniczyny z cierniówki. No, ktoś mówi, no dlaczego wiozłeś te bele, no nie, bo zaraz będą takie właśnie dziwne komentarze są pod różnymi, dlaczego tego nie robię, dlaczego tego, dlaczego tak. No to od razu wyjaśnię, żeby potem już nie było takich po prostu komentarzy, dlaczego wiozłem te bele, ponieważ no już nie było gdzie te beli zmieścić, a trzeba było wszystkie akurat zebrać. No nie, ten właściciel przyjechał tylko przyczepą, naładowałem mu, już tego wszystkiego nie było gdzie zmieścić, a trzeba było wracać od razu, a nie specjalnie po jedną jeszcze jechać te 10 kilometrów, no nie?
Mhm. Mhm.
No i to też może była, to prawdopodobnie to nie była wina tej beli, że było to bardzo tak obciążone, po prostu ta opona też była od nowości w tej prasie i już tam widać było troszeczkę pęknięć prawdopodobnie w środku było, bo jak rozebraliśmy to koło później, to było widać, że po prostu ona już zaczyna pękać dookoła. No i kurde, ten katar. No i oczywiście w międzyczasie jeszcze po żniwach złożyłem jedno koło takie w zapasie.
Zima.
Brat mówi, tam już dętka będzie zła, czy coś tego. Nie, wszystko poskładałem to koło, napompowałem, to skleiłem chyba nawet tam coś tam było, ten.
Przydało się.
Przydało się. Akurat spasowało na śruby, to felgę po prostu przekręciliśmy. A oczywiście wspomnę też, że zakupiliśmy troszeczkę sprzętu, tak, już miałem to pokazywać raz, ale nie pokazałem tego sprzętu trochę do warsztatu.
Mhm.
Kupiliśmy takie klucze specjalne, cały zestaw takich tirowskich, żeby szybko koło odkręcić. No i oczywiście kupiliśmy też klucz elektryczny W razie czego właśnie takich problemów.
Pokażemy wam to, będziemy tego używać zapewne i to pokażemy, nie?
Tak. Pokażemy właśnie. To nie takie drogi sprzęt, ale bardzo pomocny.
Ułatwia życie.
Ułatwia życie, po prostu popuścisz to koło tym kluczami od tira i potem do kół i potem nasadeczka elektryczna. I moment to koło się odkręciło, nie tak krzyżakiem trzeba było nie wiadomo czym to odkręcać. To więc po prostu to nam bardzo ułatwiło sprawę, więc to była szybka wymiana. No ale widzicie, 3 awarie, 3 sprzęty stanęły w jednego dnia.
No ale dobra.
Ale zmierzając do meritum, co się stało Zetorowi, no bo oczywiście wróciłem z usługi wieczorem.
I pojechaliśmy we dwóch też New Hollandem.
No i New Hollandem, bo trzeba było ten pług jakoś podnieść, wyrwać tej ziemi i ściągnąć. No New Holland miał problemy z tym pługiem ujechanie, bo dźwigało przodek niestety, ale dało radę.
Mhm.
A Zetor wrócił sam.
Zetor wrócił sam, no.
Sam, no pusto.
No ale dobra.
Wróciłeś Zetorem na pusto.
No tak.
Dobra.
Skąd ta decyzja, że trzeba było kupić? Co się stało, że no jednak trzeba było na szybko podjąć taką decyzję, że...
No właśnie. No, wielu osób powie, no dla mnie też to była błahostka, niby szczerze mówiąc.
No.
No, powiem krótko, co się stało. Napęd pompy hydraulicznej siadł. I co w związku z tym, no nie mamy ciśnienia, nie mamy ciśnienia nigdzie, no nie? Ktoś powie, co to za problem, potem na drugi dzień rozpołowić ciągnik 2 razy, zrobić to i złożyć. Po co wydawać na ten drugi ciągnik te pieniądze? No i tu znowu powstają pewne problemy, bo tak, to już jest jesień, to były deszcze, jakieś ciapy, jakieś śniegi z deszczem. Gdzie to zrobić? Nie ma gdzie tego zrobić. Stodoła była, do tej pory mamy tutaj, nawet tego nie widać jest, ale mamy...
No może nie musimy tak pokazywać, ale powiem wam tak, wszystkie miejsca, gdzie mogliśmy rozebrać ten ciągnik w jakimkolwiek garażu czy czym, pamiętajcie, ten ciągnik się nie mieści do wszystkich garaży, stodół, tylko do stodoły, ewentualnie tu jeszcze.
Tak, ale mamy tutaj jeszcze pszenicę sporo. Tylko do stodoły się mieści.
I problem jest taki, że no niestety, tak jak większość rolników, zaczęliśmy trzymać zboże. I jak zaczęliśmy trzymać zboże, tak nie mieliśmy gdzie wepchnąć jakiejkolwiek maszyny.
To był błąd, a słuchaliśmy właśnie was. Po co sprzedajecie co roku zboże we żniwa, jak możecie przechować i zarobicie na tym później zimą czy wiosną? No i tutaj wyszedł ten jeden problem, że raz my zaczęli trzymać i powstało masę problemów. No i oczywiście strat. W związku z tym, bo oczywiście teraz jest pszenica po 1000 czy po 1100, już nawet nie wiem.
No.
W poprzednim vlogu mówiłem, ale to już ta cena jest nieaktualna, więc oczywiście za paszówkę brutto, bo tu nas nie ma innej, tylko paszówka. Nikt innej nie kupuje. Więc nie było gdzie tego rozebrać. Oczywiście ktoś powie, a idź do mechanika, no gdzieś na wieś, nas tutaj nie ma dookoła mechaników. Może gdzieś tam dalej, kilkanaście kilometrów dalej są te mechanicy, ale tak, nawet dzwoniliśmy ostatnio do jednego z mechaników, sam dzwoniłeś nawet o poradę.
Może też nie znamy, no ale no kurde, nikt nikomu też nie powie, nikt gdzie kto nie. Tak.
Dzwoniliśmy, no i mówię, brat nie zadzwoni. I on też nie chce nam zrobić, można powiedzieć, nie chciałby nam zrobić tego ciągnika, bo on też ma zawalenie z robotą już na ho, ho, ho i jeszcze dłużej do przodu.
Tak, mówi, że ma kupę ciągników. No i niestety nic z tego nie będzie, żebyśmy sami sobie próbowali na własną rękę. Także, no.
Także teraz po części sprzedaliśmy troszeczkę zboża, mamy jeden wjazd tak zwany do stodoły, znaczy takie no to no jak to nazwać.
Mhm.
Dobra, jedno pomieszczenie, o.
Mamy wolne, więc teraz sobie na spokojnie wjedziemy tym ciągnikiem. Mamy zakupione takie lampy oświetleniowe, takie halogenowe, więc możemy sobie nawet robić, jak się trochę ściemni, albo jak będą pochmurna pogoda, tak jak teraz właśnie jest.
Mhm.
Także co do skoku co jakiś czas kilka śrubek odkręcić i rozjechać w jeden dzień, potem w drugi zrobić, trzecim zjechać. To nie mówię, że to rozłożę na 3 dni, mogę to rozłożyć na tydzień, no nie, czy na za zimny, no ale wiem, ale ja to mówię tak po trochu, po trochu, codziennie i możemy sobie koło tego dłubać.
Czy są za zimne dni teraz? Mrozy są, no.
W razie czegoś, kogoś, jakiegoś tam mądrego doktora ściągniemy, jakby coś nie było, ja bym coś nie wiedział, no nie? Ale to nie jest taka wielka przypadłość, że może tego sami nie zrobili, no nie? Mniejsza o to. Właśnie to są właśnie te tego typu problemy, że nam po prostu zatrzymały nam i te prace, że nie mogliśmy zrobić koło tego Zetora, a trzeba było, bo tak, woziliśmy obornik pod kukurydzę, trzeba było tę kukurydzę orać.
Mhm.
No i ta renóweczka już po prostu, ją pewnie bym ją na tej rędzinie, to by pewnie klapła. No. I było jej bardzo ciężko, no wiadomo, ten rozrzutnik też z obornikiem też nie jest lekki po tych górach, po tych błotach, no bo u nas po prostu to są góry, jak jeszcze ta jesień to jest po prostu masakra, rędzina się lepi wszędzie.
Mhm.
A trzeba było to do gdzieś 20 listopada już dokończyć tę pracę, bo już 20 któregoś, pierwszego czy drugiego chyba już zaspadł śnieg u nas. Wcięcie i teraz znowu. Wiem, że skończyłem orać tym nowym zakupem
No.
i to musiało być wcięcie.
Musiało być wcięcie. Bo brat się wygadał.
Tak. I no nie?
Ale to było dobre.
Człowiek się zapomina. A dobra, nie istotne. Z tym nowym nabytkiem skończyłem orać właśnie i już wtedy zjeżdżałem do domu, już śnieg padał, więc to był taki ostatni moment, w którym po prostu dokończyliśmy te orki. Także no nie było na co czekać, na mechaników, na to, no po prostu akurat zdążyliśmy w punkt. Pomógł ten nowy ciągnik, ten nowy zakup, pomógł to dokończyć tę pracę. Wiadomo, ale wygodnie.
No i o ile wygodniej. Nawet możecie, no, zobaczycie kiedyś, jak będziemy nagrywać, jak całkiem inaczej wygląda ziemia po uprawie z większą prędkością, całkiem innym ciągnikiem.
Ale tym, tak, no, narzekacie na ten pług, no ja też narzekałem na niego, ale gdy po prostu przesiadłem się na ten ciągnik, poustawiałem go według tego ciągnika, to nawet nie wiem, czy miałeś takie nagranie na telefonie, no nie, jak pierwszy hektar olaliśmy, po prostu, no śnieg skrapał, no bo ten ciągnik był chwilowo na polu właśnie dzisiaj.
No. A, no.
No i ten, i po prostu ta orka była całkiem inaczej to wszystko wyglądało niż z Zetorem, no nie? I więc powiem wam tak, paliwie przy tej orce Zetor wyszedł lepiej, jak na razie. Co do jakości orki też jest lepiej. Co na razie do awaryjności nowego zakupu jest na razie ok, to co mamy poprawić, to już wiemy.
Bo każdy ciągnik ma jakieś poprawki.
To jest ciągnik używany, to jest ciągnik z gospodarstwa. Kupiony też z gospodarstwa mlecznego.
Mhm.
Trafił do nas, do mlecznego.
Dość dużego gospodarstwa, także tutaj już...
Troszeczkę większego od naszego, tak, o dużej wydajności.
Mhm.
Gospodarstwa pod oceną, więc tam kupowali znowu nowy ciągnik marki zielonej.
Ale to już będziemy mówić ogólnie.
Tak.
Co wiemy, co powiemy, to później w następnym filmie, jak już będziemy prezentować ten ciągnik. W tygodniu ma jeszcze być śnieg, także raczej coś nagramy.
Tak, więc dlatego właśnie kupiliśmy ten ciągnik.
Tak.
Dlatego
Masz kamerkę jeszcze teraz.
ta awaria, no raczej myślę, że to chyba będzie koniec, już jest 18-19 minut.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć? No ja jeszcze chcę parę słów powiedzieć. Mhm.
Tyle, że tak, a nie będzie tych 18 minut oczywiście, 19, bo chcieli.
Trzeba tam przykrócić, trochę tam podłużyć, no różnie to wyjdzie, nie?
Musimy przykrócić, no bo wygadałem się co na nazwę, a niepotrzebnie, bo człowiek jest przyzwyczajony już. Także co tam jeszcze, bracie, chciałeś zakomunikować?
Mhm. Chciałem powiedzieć tylko, że to nie jest tak, że zmusiła nas taka śmieszna błahostka w Zetorze do kupna tego, tylko po części tak, trzeba było ulokować pieniądze, idą czasy niepewne, wiecie, że ciągniki zaczęły drożeć, więc my też nie chcieliśmy przepłacać za ciągnik, tylko kupić w normalnych pieniądzach, jakie były wtedy jeszcze, nie?
A
Także
patrząc nawet tak w sumie teraz na ten, na OLX-a, no nie? To ten ciągnik i tak już poszedł w górę.
sporo, także my tu o tym wiemy dobrze. Na razie nie przepłaciliśmy, dobrze wydaje nam się, że zapłaciliśmy, ale kolejna rzecz jest taka, że jednak okazało się, że w trakcie, kurde, prac polowych, kiedy klapnie ostatni duży ciągnik, jednak musi być na drugi na zastępstwo. Więc tutaj
Bo właśnie, przerwę ci chwileczkę, no bo jakby ten Zetor akurat tak się stało we wrześniu, czyli orki, o tak, orka i siewy broną aktywną, to już jesteśmy uziemieni, musielibyśmy wynająć ciągnik jakiś do siewu, bo czym zasiejesz?
poważniejsza awaria przykładowo jeszcze.
Brony aktywnej renówka nie da rady.
Tak.
I no to jest za 100 koni, tam nie wiem, czy 100 koni jeszcze jest. No wiadomo, to jest ciągnik bardzo stary już.
Obydwa ciągniki są stare. Ten też nie jest już młody, też jest stary, ale zawsze ma się czym podeprzeć człowiek.
Tak.
Także tu też trzeba to brać pod uwagę, że lepiej, żeby coś było, w razie W przesiąść się, przepiąć, ale żeby jednak zrobić robotę tak jak trzeba i żeby była zrobiona na czas.
No i co? Nie sprzedajemy Zetora. No i tyle. Żeby ktoś, jakby w razie pytań. Nie sprzedajemy Zetora.
Tak, w razie pytań nie sprzedajemy Zetora, szkoda, jest za dobry.
Teraz ogłoszenia duszpasterskie.
Ogłoszenia duszpasterskie, wyjdziemy z ciągnika, dogram jeszcze kawałek i możemy kończyć. Ogłoszenie duszpasterskie. Mamy parę kompletów takich obciążników. Można powiedzieć, sworznie są na 5 talerzy. Mamy dwa komplety kompletne, jeden komplet niekompletny. Gdyby ktoś był zainteresowany obciążnikami do ciężkiej serii Ursus, Zetor, Crystal, zgłaszajcie się wy najlepiej na fanpage'u. Link do fanpage'a znajdziecie w opisie. Jak będzie ktoś zainteresowany, chętnie sprzedamy, bo no, nam jest aż tyle tego niepotrzebne. Zetora już doposażyliśmy, a raczej tu do tych ciągników, co mamy, nie będą nam potrzebne, bo po co? Także jakby ktoś chciał, zgłaszajcie się.